Maszyna S C zero pięć Universal to elektropneumatyczne urządzenie do zagniatania izolowanych i nieizolowanych tulejek. Zintegrowany moduł czworokątnego zacisku może zagniatać przekroje od zero przecinek pięć do czterech milimetrów kwadratowych, A W G od dwudziestu do dwunastu, na długościach sześć do osiemnastu milimetrów. Możliwe jest również zagniatanie podwójnych tulejek w przekrojach od dwa razy zero przecinek pięć milimetra do dwa razy dwa i pół milimetra kwadrat, A W G dwa razy dwadzieścia do dwa razy czternaście. Urządzenie można bardzo łatwo przezbroić na inne przekroje, obracając pokrętłem regulacyjnym na przedniej pokrywie. Inne formy zaciskania lub przekroje są możliwe na zamówienie. Urządzenie sterowane jest przez mikroprocesorowy kontroler, a na przedniej płycie zintegrowany jest licznik. Wyzwalanie startu cyklu odbywa się za pomocą naciśnięcia pedała nożnego.